Cześć, witamy na kanale Pitbike Husator i dzisiaj chciałbym Was zaprosić na krótki poradnik, jak rozpocząć przygodę z torowaniem na przykładzie firmy CR Moto, ponieważ wybieramy się już na pierwszy dla nas event organizowany przez Jaro i dlatego chcemy Wam mniej więcej powiedzieć, od czego zacząć, czy bus Wasz na początku musi wyglądać tak jak nasz, czy potrzeba Wam troszeczkę mniej sprzętu, jak przede wszystkim wykupić, na jakiej stronie możliwość jeżdżenia sobie na takim evencie, jak my jeździmy, więc myślę, wydaje, że będzie bardzo ciekawy, krótki materiał, ale bardzo soczysty dla osób, którzy chcą dopiero rozpocząć jeździć. Zapraszam do oglądania. To, co za mną widzicie, to jest jakby cały bus zapakowany sprzętem, motocykle, narzędzia, podnośniki, 10 opon, sprężarka, koce grzewcze, maty środowiskowe, jeszcze bardzo, bardzo dużo innych rzeczy. Ale czy tak musi wyglądać bus, jak chcemy na przykład pierwszy raz, drugi raz pojechać sobie na większy tor, jakim jest na przykład Most, autodrom Most w Czechach, albo tak jak już wcześniej było Słowacja, czy niedługo będzie na majówce Silesia, na którą też się wybieramy. Ja uważam, że nie potrzeba i zaraz powiem, co trzeba mieć takiego podstawowego, żeby móc zacząć jeździć, a później zrobię bardzo fajne nagranie, na jaką stronę wchodzicie, gdzie kupujecie eventy, na przykład w CR Moto, żebyście wiedzieli dokładnie, jak to można wykupić. Przy okazji będę mówił, czy trzeba przelewać od razu całość, czy jakąś zaliczkę, czy system to sczyta, więc myślę, że będzie bardzo ciekawe. To co, obracamy kamerkę i już mówię, o co chodzi. Słuchajcie, my już tutaj praktycznie, ja drugi sezon będę torował, Kuba już trzeci, więc inwestujemy troszeczkę w sprzęt, motocykle już są przygotowane, mamy już opony tak naprawdę torowe, ja mam akurat też z homologacją D213, więc mi się wydaje, że już dosyć dużo inwestujemy, po dwa kombinezony, skrzynki narzędziowe, tutaj mamy akurat beczkę z paliwem, bo tu już jedziemy na dwa motocykle, więc chcemy mieć to już na miejscu, dużo opon zapasowych, no ale czy warto i czy trzeba mieć tyle na pierwszy raz? Nie trzeba według mnie. Ja już wcześniej robiłem takiego vloga i poszedłem bardzo w taką stronę, tak jak my byśmy się przygotowali, ale nie pomyślałem, że są osoby, które tak naprawdę nie mają motocykla torowego, tylko mają drogowy z homologacją, ale jest sportowy, ma jakieś tam opony, o których zaraz powiem, no i chce pojechać na taki tor. No i teraz już tłumaczę, jak to szybciutko można zrobić. Teraz bierzmy przykład. Ktoś ma Yamaha R6, ktoś ma na przykład jakąś Kawasaki, może być litr. I teraz pierwsze podstawowe pytanie, czy będzie potrzebował Czy będzie potrzebował opon torowych? Nie trzeba. Wystarczy zapoznać się ze specyfikacją opon, z tym, do czego są predysponowane. My akurat zalecamy opony Sport Smart TT z Dunlopa, które też będę testował na mniejszych torach jak Kisielin, Łódź i inne tory na naszym GSX-erze, bo jest to opona drogowa, na której można wręcz dojechać na tor. Nie trzeba ich grzać kocami, one się bardzo fajnie rozgrzewają i naprawdę świetnie trzymają. Są opony Bridgestone Battlaxy z homologacją drogową, są oczywiście oponki Pirelli Super Corsa, ale SP nacięta, która też spokojnie wystarczy i nie trzeba to podgrzewać kocami, nie trzeba mieć stojaków. Podjeżdżamy, mamy już wcześniej kupiony wjazd, wjeżdżamy, szukamy sobie miejsca w padoku i staramy się zarejestrować. Będę jutro pokazywał na naszym kanale Pitbike Husator, jak to wygląda od środka, jak wygląda rejestracja, co trzeba mieć przy sobie, ile kosztuje transporter, wszystko to będę mówił, ale to jakby nie jest nic bardzo skomplikowanego. Jedziecie do boksu, bądź pod namiocikiem jakimś, bądź obok boksów sobie czekacie na swoją kolej i śmigacie. Tak jak mówiłem, kocy też nie trzeba. Na pewno trzeba mieć ze sobą troszeczkę paliwa, żeby było na dolewkę. Trzeba mieć ze sobą oczywiście kombinezon dwuczęściowy bądź jednoczęściowy, kask, odzież termoaktywną, buty, rękawice. Fajnie jakbyście mieli na 2 dni dwa komplety odzieży termoaktywnej. No i takim zestawem można oczywiście przyjechać. Proponowałbym zawsze mieć jakiś power tape'a, jakąś zestaw narzędzi podstawowych, jakieś trytytki, żeby móc w razie czego przy niegroźnym szlifie szybko naprawić. Na track dayach jest bardzo dużo osób życzliwych, którzy będą pomagali, którzy mogą pomóc. Na przykład my, z nami jest zawsze mój wspólnik Kuba, który jest mechanikiem i będzie mógł na pewno coś pomóc naprawić. Więc nie trzeba mieć nie wiadomo jakiego sprzętu, tyle całego busa zapakowanego jak my, żeby móc się pobawić na torze. Myślę, że to przyjdzie z czasem i będziecie siebie na pewno wkręcać coraz bardziej jak z tatuażami. Jeden wyjazd i jesteście już straceni. Na miejscu macie również możliwość dokupienia opony. Można sobie wymienić oponę. Marcin SM Moto wszystko tam robi na eventach CR Moto, więc wszystko macie na miejscu. Przeważnie są restauracje na miejscu, żeby można zjeść, nie panikować, nie brać nie wiadomo ile jedzenia na zapas. Po prostu bawić się, przyjechać na tym motocyklu, który jeździcie na co dzień, tylko żeby mieć opony mniej więcej ze specyfikacją homologacją drogową, ale z takimi parametrami sportowymi, żeby bardzo fajnie kleiły i się fajnie rozgrzewały, o których tych oponach już powiedziałem wcześniej. Więc co, teraz zrobimy fajne nagranie, gdzie i na jaką stronę wejść, żeby taki evencik puścić. No i myślę, że już kolejne vlogi będą z na przykład Autodrom Most. Pokażę Wam, jak wygląda proces rejestracji, żebyście widzieli to od środka. To co, ja już wchodzę na stronę i pokazuję Wam dokładnie krok po kroku, gdzie możecie kupić taki track day. I słuchajcie, chcąc kupić sobie event w Ujara, trzeba przede wszystkim wejść na stronę crmoto. Macie tutaj taką stronę crmoto IT. Wybieracie sobie zaloguj crmoto.pl. Ja już byłem tam zalogowany, więc trzeba stworzyć stronę, konto i będziecie mieli dostęp do wszystkich eventów. Zobaczycie, ile tego wszystkiego jest. Na przykład jak będziecie chcieli jechać na Slovakia Ring, tutaj mamy o, Tor Poznań. Szukam przykładu dla Was. Co my tutaj mamy? Wszystko już jest praktycznie zajęte. Ok, Brno. I wybieracie sobie, musicie imię, nazwisko, wpisujecie osobę do kontaktu, motocykl, klasa, jaki macie pojemność, grupa D początkująca, C zaawansowanych, B zaawansowanych, A sportowcy. Wybieracie sobie osoby początkujące, wybiorą początkujących. Czas okrążenia nie trzeba, no bo nie znacie ewentualnie toru i nie wiecie, jakie jest okrążenie. Dajecie akceptuj i rejestrujecie się. Polecam zrobić zakup zimą. My płacimy po 100 zł zaliczki, żeby skorzystać z tej bardzo fajnej przedsprzedażowej ceny. I później kilka dni przed eventem płacamy całość. Wtedy mamy zagwarantowany udział w imprezie. No i tak naprawdę sobie śmigamy, jedziemy na wyznaczone miejsce. Nie musicie mieć wszystkiego tego, co my. Wystarczy to, co powiedziałem Wam w tym filmie. I już pokażemy Wam w następnych vlogach, jak wygląda proces rejestracji, do kogo się udajecie, żeby zrobić odprawę techniczną, no i gdzie montujecie na przykład transporter, bo nie każdy to wie, i kiedy dane grupy lecą. Pokażę Wam spis i będziemy sobie śmigać, więc zapraszam na kolejny vlog na naszym kanale Pitbike Husator już z samego toru. Wszystkiego dobrego, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam to pomoże rozpocząć przygodę z torowaniem. Cześć!